Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przedstawiam stanowisko Konfederacji wobec przedłużenia ustawy o pomocy Ukraińcom. Chcę na samym początku zaznaczyć, że tymczasowa ochrona ma zapewnić pomoc osobom nie będącym w stanie powrócić do swojego kraju, czyli do miejsca przede wszystkim zamieszkania. Dlatego ona powinna być głównie skierowana do osób mieszkających przed dwa tysiące dwudziestym drugim roku na Ukrainie w obwodach, na których toczy się wojna, bo nie są w stanie tam wrócić. I przede wszystkim powinna dotyczyć obwodu ługańskiego, donieckiego, charkowskiego, zaporoskiego, chersońskiego i sumskiego, czyli generalnie lewobrzeżna Ukraina. I to, to powinno być zasadnicze odniesienie dla tej ludności, komu powinniśmy pomagać. Pomagamy całej ludności Ukrainy. Kto chce, to po prostu przyjeżdża. Polska po prostu utrzymuje drugie państwo w znacznej części. Proszę państwa, Polacy muszą wiedzieć, iż w tej chwili do końca września Fundusz Pomocy wynosi osiem miliardów dwieście czterdzieści jeden milionów. Potrzeby na ostatni kwartał zaplanowano na prawie miliard. Na kwartał pierwszy dwa tysiące dwudziestego szóstego roku miliard dwieście. Szanowni Państwo, my w Polsce zbieramy składki na leczenie dzieci, a te dzieci powinny być finansowane z budżetu państwa, a nie z różnych akcji charytatywnych. Czy one są gorsze od uchodźców z Ukrainy? Są obywatelami polskimi. Niedawno, miesiąc temu w tej Izbie była debata o, po, o zwiększeniu środków na ściągnięcie po trzydziestu latach tysięcy Polaków z Kazachstanu. Ja wnioskowałem o pięćdziesiąt milionów, nie o pięćset milionów, nie o miliard. I co? Odrzuciliście to państwo. Ci Polacy nie są warci tego, bo po prostu nie są Ukraińcami. Podobnie, proszę państwa, była sytuacja ostatnio. Polacy na Litwie prosili o siedemset tysięcy na najważniejsze uroczystości. Nie znalazło się siedemset tysięcy. Własnych rodaków tak traktujemy. Proszę państwa, wychodzi na to, że my finansujemy w różnych formach około trzydziestu milionów Ukraińców. Dlatego jeżeli społeczeństwo mówi, że faktycznie utrzymujemy drugie państwo, to tak jest. A jednocześnie co widzimy? W Warszawie, ja mieszkam na Podkarpaciu, widzę, jakie samochody tirami jeżdżą, wiozą na Ukrainę.
Ja widzę, co się dzieje za granicą. Nowe kurorty w Karpatach powstają lepsze niż w Zakopanem. Ludzie się bawią. I proszę państwa, wy państwo tego nie widzicie. I dlatego duża część społeczeństwa polskiego ma coraz gorszy, negatywny stosunek do pomocy po prostu Ukraińcom, bo to nie jest już pomoc. To jest w pewnym zakresie wyłudzanie z państwa polskiego środków. Proszę państwa, w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sześćset tysięcy Ukraińców złożyło wnioski o legalizację pobytu. My płacimy nie tylko na uzbrojenie Ukrainy, na, dajemy im za darmo paliwo, ale proszę państwa, przede wszystkim musimy też tutaj powiedzieć, że przemysł ukraiński z premedytacją niszczy polski przemysł. Hutnictwo ostatnio, branża transportowa, rolnictwo, proszę państwa, produkcja cementu i zwiększająca się przestępczość. O tym przy tej ustawie trzeba powiedzieć, bo my, proszę państwa, za to płacimy. Proszę państwa, pomoc społeczna powinna być doraźna i czasowa. Ja sobie przeglądnąłem większość państw Europy. My mamy największe świadczenia. W krajach Europy Środkowej to jest na osobę po kilkadziesiąt euro. W krajach zachodnich to jest przede wszystkim dwieście, trzysta, czterysta euro. My najwięcej płacimy. Płacimy za ubezpieczenia. Czy Polacy mogą się normalnie dostać do lekarza? Nie. Muszą czekać lata. Także, proszę państwa, Konfederacja podejmie ostateczną decyzję, jak zagłosuje po po prostu poprawkach, które będziemy zgłaszać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korona Polska.
Korony Polskiej.
Dobra, jeszcze raz. Pan poseł Roman Fritz, Konfederacja Korony Polskiej.
Brawo. Bardzo dziękuję, szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo.
Nauczyłem się.
Już dwunastego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uchwalono ustawę o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terenie tego państwa. Polacy otworzyli swoje domy, serca i granice na oścież, przyjmując miliony obywateli Ukrainy starających się znaleźć lepsze warunki życia na zachód od Ukrainy. Jednocześnie obnażone zostało potężne kłamstwo pandemoniczne, bowiem uchodźcy ukraińscy nie mieli zawieszonych na uszach kawałków polipropylenu, nie byli testowani, nikt nie zwracał uwagi na kwarantanny czy eliksiry długowieczności zwane potocznie szczepionkami na COVID. Z uwagi na ogromny ładunek szantażu emocjonalnego, jaki sączył się z mediów głównego nurtu, tak zwanych poważnych polityków i liderów opinii, Na wielu urzędach i instytucjach zaczęły nawet powiewać ukraińskie flagi, co w przeddzień osiemdziesiątej rocznicy ukraińskiego ludobójstwa dokonanego ze szczególnym okrucieństwem na ludności polskiej Kresów Wschodnich drugiej Rzeczpospolitej mogło przywodzić jedynie konotację syndromu sztokholmskiego. W międzyczasie Polacy wydali na pomoc Ukrainie setki miliardów złotych, doprowadzając tym samym do załamania budżetowego, z czym właśnie dzisiejszego przedpołudnia mieliśmy możliwość się zapoznać podczas dyskusji nad sprawozdaniem z wykonania budżetu państwa. Tak więc czas mentalnej, ślepej pomocy Ukrainie już się zakończył. Polacy są tym przytłoczeni i ze względu na niewyobrażalne wymagania budżetowe oraz zapaść demograficzną są po prostu fizycznie niezdolni do nieustannego udzielania pomocy sąsiadowi. Sąsiadowi, co trzeba nadmienić, szalenie niewdzięcznemu, nie wykazującemu żadnych gestów wrażliwości dla ofiar ludobójstwa i ich potomków, a nawet wprost przeciwnie, gloryfikującego kult największych zwyrodnialców, jakich nosiła ziemia, Bandery i Szuchewycza. Obecny polskojęzyczny rząd, zamiast zadbać o pomyślność Polaków, brnie wzorem swych poprzedników w niekończące się przedłużanie udzielania kolejnych transz pomocy militarnej, socjalnej, finansowej. Moi przedmówcy już wymienili zakresy pomocy, między innymi darmowa edukacja, usługi zdrowotne, świadczenia emerytalne, wydatki socjalne jak osiemset plus i tym podobne. Ile razy każdy z nas słyszał o całych systemach wyłudzeń świadczeń socjalnych, świadczeń socjalnych przez Ukraińców. Ilość przestępstw, najczęściej drogowych, z udziałem gości ze wschodu to także ogromna skala niebezpieczeństwa dla naszych obywateli. Konfederacja Korony Polskiej mówi zatem stop dalszemu sponsorowaniu innego narodu. Tu jest Polska i polecam wszystkim odświeżenie naszego cywilizacyjnego fundamentu Ordo Caritatis. Najpierw rodzina, potem najbliższe otoczenie, następnie wspólnota narodowa i dopiero na końcu pozostałe narody. Zadbajmy najpierw skutecznie o Polskę. Klub, przepraszam, Koło Poselskie Konfederacji Korony Polskiej wnosi o odrzucenie projektu ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terenie tego państwa, druk tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt dwa w całości. Dziękuję.
Dziękuję. czternaście osób się zgłosiło do zadania pytania. Czy ktoś z państwa jeszcze chciałby? Jeżeli nie, zamykam listę, ustalam czas zadawania pytania na minutę i bardzo proszę pana posła Witolda Tumanowicza z Konfederacji.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Jak długo jeszcze będziemy przedłużać tą pomoc, pomoc dla obywateli Ukrainy? Umówmy się, jednak mimo wszystko państwo polskie to nie jest instytucja charytatywna. Ludziom, którzy cierpią niedostatek na całym świecie, jest naprawdę bardzo wiele. To czy to akurat, że, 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 że na Ukrainie jest konflikt zbrojny, to trzeba sobie zdawać sprawę, że nie na całej Ukrainie. Trzeba wiedzieć, jak w Kijowie Ukraińcy żyją. Wcale tam jakiegoś, jakichś działań zbrojnych nie ma. A poza tym my jako Polska borykamy się z ogromnym deficytem budżetowym. Ludzie mają, ludzie stoją w kolejkach do specjalistów, a my tak naprawdę jak ten właśnie ta instytucja charytatywna pozwalamy na to, aby właśnie w tych kolejkach także byli Ukraińcy. Ja się pytam, jak długo jeszcze będziemy przedłużać tą, ten socjal, ten po, to, tą pomoc dla Ukraińców, ponieważ uważam, że to już jest jednak trochę za długo.
Dziękuję bardzo. Pani posłanka Klaudia Jachira, Koalicja Obywatelska. Zapraszam.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja mam konkretne pytania do ministerstwa, ale myślę, że naprawdę panowie tu będą cytowani na Kremlu, bo to, jak tu się szerzy dezinformacja rodem z Kremla, prorosyjska, antyukraińska, to istnieją takie momenty w tej Izbie, że powinniśmy powiedzieć stop. I właśnie teraz czuję się w obowiązku to, panie marszałku, powiedzieć. Natomiast na szczęście... Natomiast na szczęście dziękuję za tę inicjatywę, ale mam konkretne pytania, bo uważam, że powinniśmy przy nowelizacji tego typu ustaw um, słuchać się w głos osób, które już od kilku lat dobrych pomagają uchodźcom. W związku z tym pytam, czy istnieje możliwość docelowo dłuższego okresu obowiązywania przepisów kluczowych dla pomocy, bardziej elastycznego i humanitarnego podejścia do zakwaterowania uchodźców i czy rząd rozważa możliwość jednak dalszego pobytu w, w obiektach zbiorowego zakwaterowania dla tych osób, dla których będzie to niezbędne. Uważam też, że warto właśnie wsłuchać się w N G O sy, które pomagają, a co więcej, marzę o jednym. Marzę, by więcej nowelizacji tej ustawy nie trzeba było przyjmować. Dlaczego? Dlatego, bo już niedługo Ukraina będzie, zakończy się ta okrutna wojna, a Ukraina będzie znów niepodległym, suwerennym krajem i nie będzie już więcej, będzie potrzebowała pomocy w odbudowie i tego jej wszyscy życzymy. Sława Ukrainie!
Hańba!
Do Kijowa!
No dobra.
Do Putina!
Panowie, takie mam pytanie już? Pokrzyczeliście? Koniec, tak? Dobra. Pan poseł Dariusz Matecki, Prawo i Sprawiedliwość. Pan poseł Marcin Józefaciuk, Koalicja Obywatelska.